Czekasz, kogo tam ciocia jeszcze przywiezie. Chodź, Talulcia. Co tam, Widenka? Hmm, nikt się nie zgłosił do naszego wilka, do naszej wilczycy kanadyjskiej, przypruszonej kanadyjskim śniegiem na stałe. Malutka. Kogoś tam wypatrujesz? Może ktoś przyjedzie. Co? Domek z ogródkiem, drugiego pieska albo z Cymuszą. Cymek, chciałbyś pójść do Widnej? Razem z Widną? Do domku? Nie. Ja bym wolał z trolem. O, cześć! Cześć, jojo! Zaczyna się. A, to taki Cymuś to jest gadżeciarz, tak? Cymusza. Zakończyłeś swoje występy trollowe, tak? No. O, proszę. Dzień dobry. Joj, kochani. Kochani jesteście, tak. Chodź, buźka. No tak.